Dobra, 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 dobra. E, kurde, nie wiem jak się przywitać, czekajcie. Kiedy ostatnio na moim kanale był film? E, muszę to sprawdzić. Miesiąc temu, o kurde, no to dość długa przerwa, chociaż na moim kanale cały czas takie są. <coughs> E, Przepraszam. No więc powracamy na ten kanał z małą przerwą miesięczną i myślę, że do dużej nostalgii dla niektórych osób, czyli Piggy na Robloxie. Oj, dla mnie to jest duża nostalgia jakby. I tak, jest jakiś sezon siódmy, a Paranormal Pigmas, ja to mam wszystko zrobione, tak jakby co, bo y, to nie jest tak, że pierwszy raz od jakiegoś tam czasu odpaliłem tą grę. To nie jest tak, że od, że od długiego czasu tą grę odpaliłem, bo nie wiem, musiałem siedzieć dosłownie jakieś, nie wiem, sześć godzin, żeby zrobić całe to, to coś, to Paranormal Pigmas, ale ogólnie dzisiaj gramy sobie w chapter pierwszy dom, Book jeden oczywiście, bo no nie wiem, jeśli chcecie in następne chaptery Piggy, to piszcie w komentarzu hashtag świnka, będzie mi niezmiernie miło. Yy, Okej, to jest play, to jest to miejsce, w którym Gregory Piggy był ostatnio znaleziony. Yy, co to była, co to był za dźwięk? O, wow, ej, Piggy, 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 hello, hello, czekajcie, dobra, bo no to sobie leciutko ściszę. E, o nie, muszę się stąd wydostać, no. Y, więc nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał, aż przejdę chapter pierwszy. Możliwe, że tak z cztery minuty, dlatego jest szansa, że jeszcze dodam do tego chapter drugi. E, bo... Okej, nie wiem, co to był za dźwięk, ale możliwe, że wy tego nie słyszeliście. E, bo ogólnie, no to nie powiedziałbym, że jestem speedrunnerem Piggy. Kiedyś nagrywałem dość mocno Piggy to same chaptery bez, mówi bez mówienia, po prostu same chaptery i nawet chapter pierwszy, nie wiem, e, potrafiłem go przejść w jakieś takie trzy dwie minuty, więc pewnie teraz tak zakładam, okej, plank. Nie będzie to aż takie krótkie, bo wiadomo. E, z tego co wiem, no to właśnie jak jest ten sezon siódmy Paranormal Pig, Pigmas, e, o Jezu, <laughs> to e, właśnie między innymi e, mamy, mamy, mamy e, takie coś jak nowy chapter. Jest to chapter w Book One, Distorted Holiday, czyli coś w stylu, że zniekształcone, zniekształcone święta.
Hello there.
Oj. Zniekształcone święta, może nawet zepsute święta. Oj, no to, no to żem zrobił, o kurde. No to żem odwalił tutaj. Dobra. Elo, elo, elo. Y, ogólnie to też mam fajne umiejętności.
O Jezu. Siema. Dobra, biorę, biorę to. I tak ten, ten bug nadal działa. <laughs> Ten bug nadal działa. Mm. Chociaż wiecie co? Dobra, włożę sobie zębatkę. Nie wiem, ile już gram, tak szczerze. Podejrzewam, że może z jakąś minutę gram już? Może dwie? Nie wiem zresztą, a teraz na O B S-ie nie chce mi się sprawdzać, bo pewnie zginę. Dobra. I teraz pokażę wam błąd, który O G gracze Piggy, nie wiem, czy tak to w ogóle mogę nazwać, znają. Yy, więc, czy znaliście to? No. I w taki oto sposób otworzyłem sobie laserki przez ścianę. To jest stary błąd jak świat, ale, ale ja nadal go często używam i z tego co widzę ludzie też, więc no. Dużo osób pamięta o tym błędzie w ogóle, a y, możecie mi napisać, jak się wam... O Jezu. Jak się wam podoba y, leciutka, że tak bym powiedział, zmiana skina, ponieważ no, mój skin jest zmieniony. Y, a, z tego co pamiętam, były takie bugi, że można było w ogóle na tego wenta wejść, ale nie wiem, czy to było naprawione tak szczerze. No pewnie Minitoon, który jest zresztą tutaj, y, robił update'y do Piggy, bo wiadomo, nowe chaptery w Book One i tak dalej. Ale nie wiem, czy nie naprawił jakieś błędy z Book One, y, no z Booku pierwszego. Dobra, wiecie co, usypiam Piggy. Coś jakby y, zmarnuje mi to trochę czas, ale nie chce mi się... Zgliczowała się chyba. Nie chce mi się gonić za tą Piggy, tak szczerze. A, jeszcze nie ma amunicji, no super, po prostu. Ale chyba powinna być w domku. Amunicja tutaj, tutaj, tutaj. Jest. I czekamy na Piggy. Piggy. Oj, to! E, mam defaultową twarz. E, dobra, o, Piggy, siema. Pum, headshot. Jak w Fortnite, pompa za dwieście normalnie. E, <laughs> w ogóle, jeśli chcecie, to mogę, mogę grać jakby na publicznym serwerze w Piggy. Bo na publicznym też jest fajnie, na przykład gonić y, innych, innych... Jezu, Piggy już się obudziła? Co to takie krótkie? Na przykład gonić innych graczy jako Piggy i tak... Dobra, spadaj, spadaj, spadaj. O! O, wow, ej, to by było ryzykowne, ale dobra. Kamuflaż i spadam. Tak, no mam umiejętność kamuflażu, bo, bo wydaje mi się, że ona jest jakoś najbardziej O P. O, i jeszcze, jeszcze klonowania się. Tu, No dobra, wiecie co? Ja się z nią... Ja się z nią pogonię, tak żeby ją zatrzasnąć. Tak jak w stroju sprężynowym Williama Aftona. A bo ja to już otworzyłem. Nieważne. Coś jest ze mną nie tak. Naprawdę. A, tu nic nie będzie oczywiście. Dobra. A no, to ile ty tam, ile ty tam drzwi otwierasz? Dobra. Wiecie co? Jakby nie wiem czemu, ale już spędziłem nad tą mapą trochę minut, a to naprawdę jest najprostsza mapa. Będę musiał pewnie dużo jeszcze pograć w Piggy, żeby powrócić do formy. Tak bym na to powiedział. To już koniec będzie tak naprawdę, więc odpalę sobie kamuflaż. I w ogóle jak stoję, to znikam całkowicie, a jak chodzę, to jestem lekko widoczny. No dobra, nie chcę mi się tam czekać. E, co to, co to była za rzecz? Za, no. Wyglądała, wyglądała znajomo, ale nie widziałem nigdy czegoś takiego. E, próbowała mnie zaatakować. Muszę, muszę jakby znaleźć trochę pomocy w stacji. I stacja to jest drugi chapter tak ogólnie. I dobra, więc chciałem wam się tutaj, chciałem wam się, nie wiem, potrafię się wysłowić. Chciałem wam ogólnie pochwalić się skinem Silozus, to jest najdroższy skin w tej grze i wydaje mi się, że też najładniejszy, chociaż było dużo fajnych yy, skinów. By the way, to właśnie jak jest to Distorted Holiday, to za przejście tego można dostać skina. Jest szansa, że właśnie tego skina sobie odblokujemy.
Hello.
Ej, czekajcie, bo do, e, do mnie dołączył e, mój kuzyn. Dobra, wybieram stację. Tak o, więc no, napiszę mu. No, e, dajmy bota. Ale co? Zaczynamy chyba. E, halo? Czy ktoś jest na tej stacji? Aha, uśmiechnięta buźka. Uwaga, e, potwór jest w stacji. E, proszę wejść, proszę uciec do garażu w tej chwili. Dobra. <coughs> O Jezu. <coughs> Więc musimy iść do garażu. I to będzie taka jakby ucieczka z tego. O, już mam, już mam przyjazny kluczyk, powiem szczerze. Bardzo przyjazny nawet. E, e. Z tego co pamiętam, to gdy niedawno grałem stację, to właśnie chyba czas mnie zjadł, że tak bym powiedział. Jestem świnka Peppa. O, siema.
Mm. Oje. Mój drugi kuzyn dołączył do gry. Co jest? Aha. <laughs> To okej, nieważne. Tu może przynajmniej coś być. Okej, mamy to. To przynajmniej wiem, gdzie użyć. O, ej, zielony. Zielony klucz, zielony klucz. Zielony klucz. Dobra, ja to, ja to sobie zrobię tak na lekkim speedrunie, że... Jezu. Pyk. Pójdę po zielony klucz, chyba że ktoś inny nie zebrał. I tak, ogólnie to jest szansa. Ktoś zginął. E, jest szansa, że będę nagrywał y, mapy widzów z Piggy właśnie. I... A, to jest tutaj. O Jezu. I y, właśnie, jeśli chcecie taką mapę, no to w sumie nie wiem. Musicie chyba podać nick. Tak mi się <laughs> wydaje. Nie, nie rozumiem tego. Nie rozumiem tego, jak się gra w czyjeś mapki, tak szczerze, więc przepraszam, ale no. Eee, a teraz do mnie kuzyn dzwoni, ale niestety nie mogę odebrać. Mm, mm. Pomarańczowy, prawie zginąłem. Nie wiem, czy to gdzieś nie będzie baterii. Jest. I nawet ją sobie teraz użyję, bo w sumie czemu by nie? Nie, ale tej stacji raczej nie uda mi się przejść. Tak szczerze. I to tak szczerze, szczerze teraz mówię, bo nie umiem stacji. Jak? Jak mam wyminąć tą Piggy? Dobra, tak jak zrobiłem, to chyba jest dobrze. Tu będzie potrzebny plank. Oczywiście. Jest. Ej, nie, żyją. Moi kuzyni żyją. Ja kocham boty w Piggy. Uh. Po prostu kocham boty w Piggy. O. O, druga bateria, jak przyjemnie po prostu. Jak przyjemnie. Ty, może nawet uda się przejść nam dwa chaptery. Dobra, musiałem sprawdzić, czy to się nadal nagrywa. Aha, to jest gaz. To będzie nam potrzebne, w sensie gasolino, czyli no paliwo po prostu. E, to będzie nam potrzebne później. Dobra, wiecie co? Włączę sobie kamuflaż. Czemu z tego wcześniej nie korzystałam? Oj, to wiem, gdzie jest. E, a! I know, I know. Czerwony.
Czerwień. I dopiero potem będzie mi potrzebny żółty. I know it, I know it. Dobra. Ej, kuzyni nadal się trzymają, więc git w sumie. Młotek. Czy coś jest jeszcze tutaj potrzebne na młotek? Nie no, chyba nic, co nie? Chyba nic. Chyba nic. Oj, siema, Pixon. Y, więc teraz jest mi potrzebny żółty klucz. I w ogóle możecie y, napisać, jak wam się podoba tutaj y, piesek taki. I skin legendy mema z Robloxa. W sumie, <laughs> no, czyli Dodge. Ale dobra, nagrywa się. Ja cały czas tak spoglądam, czy się nagrywa. Nie wiem w sumie czemu, ale... Ale tak po prostu. A tu jest biały klucz, serio? No to jest mi potrzebny tylko wrench. Wrench. Czyli no, klucz francuski, coś w tym stylu w sumie. Coś w tym stylu, klucz francuski, czy tam nie klucz francuski, nie obchodzi mnie to. O, wrench, który jest tutaj, pozdro. Okej. Ej, może nawet uda się to przejść. Ej. O, kurde. Po raz trzeci dzwonią. Ale dobra. Gaz, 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 gaz. No zadzwoń, no. Nagrywam odcinek niestety. Mm. Ale tak, tak by the way, czemu ja szybciej przechodzę drugi chapter, który grałem tyle co nic, niż pierwszy chapter, który gram praktycznie cały czas? W sensie no... Dobra. Okej. Jesteś, y, jesteś szczęśliwy, że y, pojawiłeś się tutaj. I, je, i ty jesteś jakby szczęśliwy, że kupiłeś, y, że kupiłeś, no paliwo, coś tam, <laughs> za roki kuwu. Y, człowieku, serio, y, musimy się dowiedzieć, co się dzieje. Y, wiem. Y, wiem, zacząłem widzieć te rzeczy w całym, w całym miejscu. Musimy odkryć, co, co się dzieje. Y, nie, nie straciłeś swoich detektywistycznych skillów. Mam nadzieję, że nie. Mm, myślę, że mogę ich użyć lepiej niż wcześniej. Hej, zero K W. Tak, dogi?
Y, ile y, paliwa nam dałeś? No kurde. No to git. <laughs> No to chyba będzie po nas. Yy, więc no. Ja byłem ANTIX, to było Piggy O G. Nie no, to nie było O G. Ale to było Piggy. Yy, I nie wiem, czy nagrywałem tak szczerze kiedyś Piggy na kanale. Nie, dobra, nieważne, nagrywałem. Co ja gadam? Nagrywałem same gameplaye. A teraz będzie w ogóle jeszcze z... z głosem, no. Ej, ty, dopiero teraz zauważyłem, że oni tutaj mają dziurę w tym. Dziurę w dachu i, i mają śnieg. Hej, zakryjcie to może, co? W końcu zakryjcie to. Dobra, nieważne. Więc no czekajcie na ej, drugi odcinek z Piggy. I będzie to najprawdopodobniej chapter trzy i cztery albo tylko trzy. Zależy, czy będę ginąć i w ile przejdę te chaptery. Yy, więc no. Mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy w tym tygodniu i że znowu nie będzie jakiejś przerwy. Yy, ale po prostu, no, jakby wiecie, nie, nie wiedziałem, co zbytnio nagrywać. Dobra, nie będę przedłużał, bo to już za długo będzie trwało to outro. Ja tak zawsze mam, że przedłużam. Więc ja byłem ANTIX, widzimy się w następnym filmie. Miłego dnia lub wieczoru. No i cześć.